W siedemnastowiecznym budynku dawnej karczmy mieści się Muzeum Ludowe w Przedborzu. Jest to swoisty mini skansen, w którym znajdziecie ponad dziewięć tysięcy eksponatów. Gdy tylko wejdziecie przez furtkę, zobaczycie tutaj podwórze wiejskie z wystawą dawnych narzędzi, wozem i studnią z żurawiem, kącik z macewami po przedborskich Żydach, kuźnię i warsztat bednarski, izbę ludową z dziewiętnastego wieku, a w niej piec za pieckiem i działające krosno. Dawne meble, mamy salę z wyrobami tkactwa przedborskiego, oczywiście salę przedstawiającą historię Przedborza i okolic, duża kolekcja ludowych rzeźb, haftów, obrazów i fotografii, wystawy poświęcone zanikającym zawodom, rymarstwo, szewstwo, plecionkarstwo, ciesielstwo, garncarstwo. Jest też bunkier partyzancki z okresu drugiej wojny światowej. Jest sala poświęcona znachorom ziemi przedborskiej. Jest wystawa przedstawiająca dzieje Żydów oraz galeria ponad dwustu obrazów sakralnych. A pan, który oprowadza po muzeum, z przyjemnością dzieli się swoją wiedzą, więc jeśli odwiedzicie to miejsce, możecie liczyć na fajną lekcję historii.